Słuchajcie, ktoś nam tam ciągle zagląda <laughs> dzisiaj przez okno, nie wiem, czy widzicie.
Maluje pan.
Czekaj, pan maluje i pan sobie podgląda.
<laughs> Macha, macha, machamy sobie. Pan się pyta, dobrze maluje, a ja mówię, paso doble.
<laughs> No właśnie, to jest odpowiedź na pytanie, które zadawałam tutaj w poniedziałkowy wieczór. I już od kilku godzin ta odpowiedź wisi na naszym kanale nadawczym.
Tak jak pan wisi sobie i maluje. <laughs>
Więc jeśli chcecie być na bieżąco, to zapraszamy też do obserwowania kanału, bo tam szybciej dużo różne rzeczy. No ale o czym ja chciałam nagrać tę <laughs> snorkę?
Czy ja już to paso doble, czy paso niedoble?
No właśnie, jak to doble czy niedoble?
No to jest, wiesz co, bardzo trudne się okazuje, bo trzeba być nisko, trzeba tą męskość tak soczyście powiązać w całym tańcu i tak jeszcze tak trochę to... No i tak to właśnie kwadratowo mi jeszcze idzie. No ale to tempo tego utworu to ja nie wiem, bo jak dajesz na 55%, to jeszcze sobie daję radę, ale w niedzielę ma być 100%.
Ale jak to zatańczysz do tej muzyki, to będą wióry lecieć.
No tak postaramy się, żeby tak było.
No. Dobry trening dzisiaj. Piąteczka.
Wióry lecą!